Słuchajcie, wałeczek wyciągnąłem. Definitywnie widać zajechane już te tryby są dosyć sporo. Są cienkie nawet. I to było słychać taki jargot, jak to jechało, no ale no wsteczny w ogóle nie jest praktycznie ruszony, wsteczny najmniej używany. To maszynka chodziła cichutko na nim. Ale co jeszcze zobaczymy? W obudowie są panewki, które trzymają wałki u góry. Jeszcze ktoś do mnie dzwoni. No i te panewki to są całkiem Ta powinna być na to. Tak, na tamto, bo tu jeszcze jest większy luz, ale te panewki trzeba będzie po prostu też nowe zakupić, żeby te wałki po prostu nie chodziły na boki. Chociaż tutaj widzę, że nie ma jakiegoś większego luzu, ale pod naporem, pod ciężarem, po prostu jeśli każdy wałek ma luz, to wtedy te tryby się wycinają, tak samo jak ten wałek ma chociażby luz na łożysku.